Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Słuchajcie, poranek jakiego nienawidzę, bez kawy, bez ciepłej wody, bez niczego, bo jadę zaraz na wyniki, ale wiecie co, mam na to sposób. Mam swój kubeczek termiczny, wezmę kaweczkę ze sobą i zaraz po wyjściu będę już miała ciepłą kawkę, więc luzik. A tak szczerze powiedziawszy, to zaraz się muszę zbierać, bo plan jest taki, żeby tam wpaść szybko jako pierwsza, zrobić co trzeba i wracać, nie? Aczkolwiek czy tak mi się uda, no to gorzej jak wszyscy tak pomyślą, że oni też by tak chcieli. Ale powiem wam, że wczoraj robiłam tą maseczkę z Bielendy, tą co się zostawia na godzinę, dwie. Trzymałam ją godzinę, bo już nie dałam rady dłużej, bo musiałam to zrobić, tamto, a ja nie bardzo lubię chodzić z tą maseczką, chociaż powiem wam, że ona i tak się fajnie trzymała, bo ja przecież tutaj to jakąś kolację robiłam, to edytowałam vloga, to to, to tamto i powiem wam, że naprawdę nie ma tragedii. Co chcesz, Matyldziu? Iść na dwórek? To leć. Chcesz iść? Ja już nic więcej nie mam. A miska stoi pełna. Zapraszam do miseczki. Normalnie żurek z Sheratona. Jezu, jak pachnie tą kawą. O no. Nic, tylko założyć wielki dres, wielki kaptur i zrobić co trzeba i teraz tylko, żeby dobrze wyszły, nie? No. Chodź, chodź, bo przecież nie wytrzymasz. Bardzo proszę. Ostatni, więcej nie mam. Ostatni, więcej nie mam. Dobra, dziewczyny, ja odezwę się do Was już z auta. I jeszcze widzę, że to padało śniegu, więc mam nadzieję, że nie jest jakoś mega ślisko. Więc poczekam, aż mi się zrobi ta kawka i pozbieram się i pojadę, bo tak nie wygląda to zbyt dobrze. Już po! Co tu, Boże, zamknęło mnie w środku. Powiem wam, że wparowałam punkt 8. Pytam się, jestem pierwsza? A pani mówi nie, szósta. Także, ale szybko, szybko poszło i teraz to, na co czekałam najbardziej.
Boże. Nektar bogów, jaka to była dobra decyzja, żeby sobie tą kawkę wziąć ze sobą. A jeszcze w ogóle pada śnieg, słuchajcie, chyba się zima zaczyna na nowo. Także to, że wzięłam sobie kaweczkę ze sobą, to była najlepsza decyzja. Dobra. Komu w drogę, temu do domu. <laughs> Komu w drogę, temu do domu. Komu w drogę, temu wio. No, także takie buty. Moje drogie dziewczynki, dzisiaj na obiadek będą wrapy z wczorajszym kurczaczkiem. Wczoraj robiłam takie te siekane kotlety z kurczakiem, z warzywami i tak dalej. A dzisiaj to, co mi zostało, pokroiłam w takie drobne kawałeczki. Oczywiście po trochę warzyw to zapiekę w opiekaczu i będzie pyszne. Także obiad mam dzisiaj bardzo szybki i z głowy, ale też zaraz biorę się za inne rzeczy, które muszę też dzisiaj ogarnąć, bo jakoś tak powiem Wam szczerze, że coś tego czasu mam teraz więcej wolnego czasu, a więcej nie mam czasu niż jak miałam mniej <laughs> wolnego czasu. No jakoś to tak można powiedzieć. Dobra dziewczyny, ćwiczenia skończone. Dzisiaj na obiad był, co było? Tortilla? Tak. Natomiast na kolację będzie sałatka z burakiem, fetą, jajkiem, bo odebrałam dzisiaj wyniki i trochę to żelazo takie tam niefajne, więc trzeba sobie troszkę zacząć jeść tak, żeby to żelazo podciągnąć, żeby było trochę lepiej. Więc do boju. Czekajcie, w ogóle muszę jakiś talerz. Jakaś jestem dzisiaj w ogóle niezorganizowana, powiem Wam szczerze, naprawdę. Jakoś kiepsko mi to idzie wszystko. A jutro znowu muszę wstać bardzo rano, bo no chyba na takim talerzu zrobię, co? Albo nie, no wydaje mi się, że na takim talerzu by było dobrze.
Czekajcie, ja zobaczę jeszcze inne. Jednak dziewczynki, zrobimy to na takim większym. <laughs> Nie zjem tyle sama, nie, nie. Podejrzewam, że będę miała wspólników, chociaż szczerze powiedziawszy, nawet jakbym zjadła, to co tu jest kalorii? Niewiele. Mam nadzieję, że się zaraz nie upierdzielę z tych buraków. Jak je tu kroić? W kostkę? Ale chyba pokroję w kostkę, wiecie? Wygodniej się będzie jadło, bo mogłabym pokroić tak jak carpaccio, ale chyba wolę w kostkę. Boże, co ja tu wyprawiam? Czy ktoś to widział? Matysiu, ty lubisz buraczki, prawda? Tak mi się tu coś kojarzy, że ty buraczki lubisz. Czekaj, zaraz sprawdzimy. Zobacz, lubisz? Nie, no we. Matylda, najgorsze wcale nie są, no co ty. A jeszcze ugotowane, obrane, przestań. Pełen luksus. Jakoś od dupy strony zaczęłam je tu kroić. Coś mi się wydaje, że ja tą sałatkę to będę sobie sama jadła. Się wszyscy wypną tak samo jak Matylda na mnie. Czekajcie, hop, hop, hop i hop. Patrzcie, jaka jestem zdolna niesłychanie. I tak jeszcze bym się właśnie musiała przyczaić na tą wątróbkę. No ale powiem wam, że cholera jasna z tą wątróbką to tak już na dwoje babka wróżyła, bo no niby bym tam zjadła, No i szpinaku przede wszystkim by trzeba było trochę pojeść, nie? To też jest bardzo dobre źródło żelaza. Albo zjem wszystkie klamki w domu i też będzie dobrze. Tam się będziemy, wiecie, martwić, zastanawiać. O pierdziele. Klamki na dole, bramkę od ogrodzenia i wszystko będzie gitara. A tak na serio, to powiem wam, że w ogóle nie odczuwałam tego, że coś tam się dzieje. Ale w sumie dobrze, że poszłam na te wyniki teraz, bo jeszcze można to wszystko fajnie uratować. Najważniejsze, że te tarczycowe sprawy są w normie, a resztę jakoś odbudujemy. Ale już jestem głodna po tym treningu. Także tak. Moi drodzy, niedługo ferie znowu u nas. Jeżeli ktoś z Was będzie w naszych okolicach i będzie chciał nas odwiedzić, to my w ferie działamy jak najbardziej. Także takie rzeczy. Czekajcie, bo teraz tak. Co tu jeszcze miało iść, Hilfe ratunku? Ja sobie jeszcze tutaj do tego dołożę jajka. Dobra, z burakiem najważniejsze, że się nie ubrudziłam nigdzie. Że to przeszło. Teraz myjemy sobie dechę, opłuczemy. Fetę pokroimy, bo to jeszcze do tego sos miodowo-musztardowy powinien być, więc zaraz dołożymy. No i tak, dziewczyny, powiem Wam szczerze, że dzisiaj to już w ogóle jestem jakaś umęczona. A tak naprawdę to cały tydzień jakiś będzie taki mocny. Feta, feta, feta.
A, właśnie dziewczyny, słuchajcie, mam do Was pytanie, ponieważ w maju, a w zasadzie na weekend majowy z moimi dziewczynami lecimy do Egiptu. Mam do Was pytanie, co warto przywieźć z Egiptu? Macie jakieś doświadczenie? Możecie się czymś podzielić? Takim, bo widzę... Kocham fetę w każdej postaci. Bo widzę, jest mega dużo TikToków, na których ludzie polecają mega dużo kosmetyków do włosów. Jakiś ten krem taki żółty, jakiś magiczny krem. A wierzę, że sporo z Was było w Egipcie, więc jeżeli możecie coś polecić, co warto przywieźć albo czego nie warto przywozić, bo to też może być całkiem dobry temat. Także dostałam właśnie, wiecie co, znaczy dostaliśmy w sumie w prezencie daktyle te, co Wam pokazywałam właśnie w czekoladzie przywiezione z Egiptu. To ja w życiu nie będąc w Egipcie już wiem, że chcę to przywieźć, bo to jest tak dobre, dziewczyny. Zjadłam do tej pory dwa, reszta leży. Bo jakoś tak chyba nikt się na to nie skusił, ale są przepyszne. Właśnie, dlaczego nikt tego nie je? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra. Jajka idą do wystudzenia. Zaraz je obiorę. Powiem wam, już nie mogę się doczekać normalnie, jak ten maluszek przyjdzie. Już naprawdę jestem tak... Jestem tak, Boże, zaraz oddzwonię. Ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało, jak nam się to wszystko tutaj poukłada, że nie macie pojęcia. Czekajcie jeszcze. Trochę sosiku uprażymy, bo przecież bez tego ani rusz. Wy słyszycie, co ja do was mówię? Ja naprawdę już powinnam się leczyć. Sosiku trochę uprażymy. No Matko Boska, słoneczniku trochę uprażymy. Matko jedyna, co ja gadam? Chyba faktycznie to żelazo ma straszny wpływ na człowieka.
Muszę kupić trochę ziarenek, bo już wszystkie ziarenka wyszły. I teraz tak, trochę cytrynki, oliwa z oliwek, sól i musztarda. I to będzie mój sos. Więc ogarniemy temat. Potrzeba tak, 2 łyżki oliwy, sok z cytryny będzie do smaku, łycha musztardy i łycha miodu z mojego magicznego słoiczka. Dobra. Słonecznik już nam się uprażył, żeby się nie spalił. Czekajcie. Jeszcze z łyżkę oliwy dodam. Albo ze dwie, bo mam dość dużo tego sosu.
Perfekcyjne. Naprawdę mega dobre. Więc łyżeczki do mycia. Resztę zamykam. Boże. Okej. I teraz tak, dziewczynki, poobieramy jajka. Jajka w ćwiartki. I efekt finalny zaraz będziemy mieć. Uśmiałam się przed chwilą, bo Matylda tak głośno przełknęła ślinę, że nie macie pojęcia. Jak, na jajko oczywiście, prawda? Kochana Matyldziu, dla ciebie jajko też zostało ugotowane, tylko musi troszkę, poczekaj, przestygnąć. I zaraz ty je dostaniesz, nie ma problemu. Tak. I tak. I tak. Już, Matyldziu, ja ci muszę dać, wiesz, ostatnie, bo ty mnie tu okręcisz i ty przelecisz po następnej. My się tu już znamy za długo, moja droga. Zaraz dostaniesz, oczywiście. Czekaj, jeszcze chwilkę musi ci tu przestygnąć. Nie wiem, czy nie będę miała za mało, dziewczyny, tego sosu. Mimo wszystko, ale najwyżej go zaraz dorobię. Bo zaraz dostaniesz, Matylda.
Smacznego. Uciekam jeść. Bo już teraz to zgłodniałam, po pierwsze, a po drugie nabrałam smaka. Się okazało, że Matyldzia jest wielką fanką sałatki. <laughs> Siedzi tu i oblizuje się. No, myślicie, że nie zjadła? Oczywiście, że zjadła. Ale ona by chciała jeszcze, nie? Łe, to jest za mało. Boże, jak przyjdzie ten maluch, to nie wiem, jak my w tajemnicy utrzymamy nasze podjadanie. Żeby się maluch nie nauczył. No. Nie wiesz, ja też... Jezus, ty paszkudo! Głodna! Już coś ci dam, poczekaj. Nie myślcie sobie, że ona nie jadła, ona swoje już zjadła, także... Ameryka. Udało mi się pozbyć orbitreka stąd. Wytargałam go na dół, bo tak sobie wymyśliłam, że rano, jak wstaję wcześniej, no to bieżnia odpada, bo jest teraz w sypialni, więc no małżeństwa nie chcę budzić, bo on późno chodzi spać, więc bez sensu, niech sobie pośpi trochę. Natomiast ja rano spokojnie mogę sobie zrobić jakiś mały trening na orbitreku, prawda? Więc go zniosłam na dół i tak, ale dzisiaj na nim jeszcze nie chodziłam, bo dzisiaj zrobiłam trening na bieżni. Mam te swoje wszystkie już kroki wyrobione i coś mnie w ogóle zaczyna boleć głowa. Ja nie wiem, dziewczyny, widziałyście, jakie mrozy idą? Znowu, a jakoś zadyszkę łapię normalnie, ja nie wiem. Fajki rzuciłam, a zadyszkę mam. No o co tu kaman? Jak tak szybko gadam, to mnie normalnie jakaś zadyszka łapie. Dobrze, dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Zapraszam Was na jutro. Do zobaczenia. Cześć. Pa!